I'm the biggest bird, I'm the biggest bird.
Czemu Kamil powiedział random brand?
I'm the biggest bird, I'm the biggest.
Słyszysz? Trzymam toalety.
I'm the biggest bird, I'm the biggest bird. I'm the biggest bird, I'm the biggest bird.
Skończyła ci się woda. Co ty masz kilka wód otwartych?
No. Shop review.
Przestań.
Może ten pasek. Co o nim sądzisz?
A co?
Pasek.
Dobra. No ładny, taki minecraftowy trochę.
Myślisz, że będzie fitował?
Mhm.
O, dobra. Trzeba przytrzymać, fajnie.
Wiesz, że ja nie przejdę.
Nie ma takiej możliwości.
Patrz, gdzie ja jestem, a gdzie ty.
Oła, wywaliłem się na pysk.
Ale nie przeklinaj przy dzieciach.
No ale gdzie to było przekleństwo?
No wywaliłem się na pysk.
No powiedziałem, wywaliłem się na pysk. Tu powinno się dać tańczyć emotki. Się nie da.
Mówisz to za każdym razem.
No bo to za każdym razem dochodzę do takiego wniosku. Tam był alien, chłopie. Zobaczysz w gierce. Bo się dostał.
No to chyba miło, nie?
Nach. Uno, dos, tres. Ale mi to nie <laughs> wyszło. Co jest? Chill. Patera. Uno, dos, tres. Ja. No! Co się stało?
No, powiedzieć u nas ten.
Chłopie, ja ważę 4 tony chyba. Nie no, ja pier...
Nie? To tak nie zgadza się.
O. Dobra, nice. Mega do przodu jestem dzięki temu.
Kiedy NMN Part 2?
Wow. Wow. Nie dolecę, jestem przyjebany. Jump King wypruł ze mnie...
No super.
No nie! Jump King wypruł ze mnie wszystkie umiejętności.
No co się stało? Otrząśnij się. Pamiętaj, co tu się używa. W jaki sposób.
Wiem. Nie no, co się dzieje?
Wiesz, że tego nie ukończysz. Nie ma Tomka, nie ma Tomka.
Ja pierniczę, no coś się ze mną porobiło.
Co się z tobą porobiło?
No Jezu, no co się ze mną... Chłopie, jakim jestem słabiakiem. Chłop ma raka na głowie kraba, który wygląda jak burger. Aha, dobra, jestem przyklepany, chłopie, ja biegnę z shiftem i się dziwię, co tak wolno, a ja, chłopie, trzymam jakiegoś debila za fraki. Chodźcie, teamwork, teamwork, wylewiarze.
Są debile.
No wiem, dlatego mówię wylewiarze chyba, nie?
Mhm.
Nie kumple ani nic, tylko wylewiarze.
Tam jakiś gość się nazywał Frajer 17 czy coś takiego.
Proszę. Blaze RNG, Blaze RNG. Dobra, na chillu.
Przecież na luzie.
Przesuń się.
Przesuń się. To kogo to było?
Do ciebie w sumie. Stricte do ciebie.
Przez.
Bo mi zawadzałeś.
Ta chyba ty. No przegramy.
Chyba twoje pierogi. No, ciężko będzie.
Nie masz szans w ogóle, co ty mówisz? Nie, że ciężko.
Jezu, dobra.
Jeszcze to tak głupi sposób, bo to koliło mnie.
No, o, dobra, dzi, ale mi pomogło to. Chłopie, wytąkoliło mnie, ale do przodu, chłopie, że poleciałem na przedostatni młotek.
A mi Oki. Powiedz coś mega cringe.
Ale się sklaczowałem, ja nie mogę.
<laughs> O co chodzi? Ja nie mogę. Co to była za reakcja? Powiedz coś na maksa cringe'owego.
Poczekaj chwilę. Ała. No, jakiś zjeb! Dobra. Jakiś zjeb, chłopie, w powietrze się z nim zderzyłem.
Dobra, to teraz możesz coś powiedzieć na...
Kupcia rurcia. <laughs>
Nie mogę, dlaczego za każdym razem, gdy mówisz, żebyś powiedział coś cringe'owego, mówisz coś zabawnego? Jeszcze raz.
No bo myślę, że to chłopie jest cringe'owy. Palion zielony, zielony.
Jeszcze raz. No dobra, ostatnia próba twoja.
A niech mnie kule biją. Niech to dunder świśnie.
Przestań. Zagrajmy w Fortnite'a.
Zostaw mnie. No wypierdalać grubasy. Aha, aha, aha. Jestem za wysoko. Grube to takie kurwy. No ja pierdolę, ja pierdolę. No ale jakieś grubasy jebane, chłopie, co to...
Uspokój się, człowieku.
Pa, zamknąłem mi ścianę!
Ej, wydaj 30.
Jaki... Chłopie...
Wydaj 36 zł na grę.
Ale chyba przegram. No aha, bo to się rusza.
Wygrasz. Na pewno wygrasz, przecież to na luzie. Wydasz 60... Nie, ile?
Chłopie, czekaj.
30...
Chwilę, bo mi nie idzie.
Dobrze, to się jak ci nie idzie? Przecież idzie ci bardzo dobrze.
No i ściana.
Jednak żartowałem, że idzie ci bardzo dobrze. Bo już przestało ci iść bardzo dobrze. Czemu skoczyłeś?
Pierdolisz. Dawaj mi te... Dobra, G. Kraken, fuck.
Jaki O nie. Nie patrz. Nie. Spierdalaj.
Nie masz żadnego krakena.
No, jak to nie? Gdzie on ma maceki?
No przecież ma.
Aha, bo on to, chłopie, obraca. Aha, do góry. Pa, oni jeszcze nie wiedzą, brat nie wie.
Brat nie wie.
O nie. Ha!
Co ma znaczyć ten X?
Jak go sprzątnął. Aha.
To jest final round?
Przeżył. Aha, że się zamknie. O, fuck.
Czy to jest final round?
Tak.
Chyba nie, nie? Tak?
Mhm.
To i przegrasz.
Czemu?
No bo...
O, ty suczko.
Nie no. No, może być...
O nie, ale chujowy dodge.
No serio akurat. To jest ten debil, ten długi. Nie lubię go bardzo. Też masz z nim taki problem? Z tym różowym tam?
O fuck, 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 fuck. Przejebałem. Jestem kurwa śmieciem.
My już gramy. Kamil, to jest taki atencjusz, zgadzasz się chyba ze mną, nie?
O Jezu, nic nie słyszę w prawym uchu. Tak mi piszczy, że to hit.
Skutki niespania czy coś.
Poczekaj chwilę. Bo nie wiem, co ty do mnie mówisz.
Człowieku.
No wy... Prawo, prosto, prosto, prosto. Nice.
Uuu, wow.
Widzisz, wszystko wyliczone matematycznie, skacz!
Ledwo
Dobra, zdążyłeś.
wow. Ale szkoda mi tego gościa.
Pamiętaj, żeby na końcu zawsze skakać, bo jesteś szybszy od tych półgłówków, chłopie. Nie, widzisz? Środek oddaję. Ale jak frajer. What? Jezu, no ja też jestem przyjebany. Fidget spinnery w ogóle są na dole.
Wcale nie.
Dosłownie są.
Przecież oni, twórcy nie są mówić zielonych. Czy jednak sam?
Przesuń się, dobra, nice. Oła. Oła. No Jezu, wy... O dobra, dobra, dobra. Nic się nie stało.
Padłem, jestem szmatą. A jednak jestem tu.
Dobra, nic się wielkiego nie stało. Dobra, teraz też. No nie mogę wstać! Daj mi wstać! <laughs> No proszę!
Nie, nie mogę wstać, daj mi wstać!
<laughs> Ren! No co się dzieje, chłopie?
No co się dzieje? Co?
No jakiś debil mi, chłopie, na głowę spadł. <laughs> Nie wytrzymam.
No, bo gadasz o jakiejś piwnicy, to się nie dziw.
Nie.
O co ci chodziło z tą piwnicą?
Kurwa. Ale jestem przyjebany.
<laughs> Jak co?
Jak paczka gwoździ. Dobra, G. HS są z was, chłopaki.
Dobra, G. Żeby uciekać przed nim, tylko myślałem, że to chodzi o unikanie przeszkód.
What?
Tak. Przecież nawet 30 sekund nie minęło.
Nie.
Co to za kloc?
Mega. Mega, żeś zrobił.
No i teraz przez to tego nie wygram.
No real.
Nie, Fall Guys akurat chyba...
Nie no, co ty robisz? Twitch to mornik.
Polecam.
Nie no, dobra.
No nie.
Co ty robisz?
<laughs> Nie wiem. Przegram. Przegram.
Otrząśnij się. No, co ty robisz?
Ale oni też nie umieją.
No nie mogę.
No.
Ej, tak szczerze, co ty robisz? Ale masz farta, chłopie.
Dobra.
Dawaj, rzuć w niego.
Kapitana.
Pa, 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 pa! Ajajaj. Nie uważaj!
Naruto ty szmat, obyś zdech, obyś zdech, ty szmat.
Ale to nie Naruto cię zrzucił.
A, to jednak Naruto.
Tylko ziom... Olaf, chłopie, Olaf.
Ona.
Ten ziomek. Abu Hundchno. Jakiś cię zrzucił.
Ale w GTA oczywiście o tym umieraniu mówi.
Okej.
Ile to jest tomarnik odjąć tomarnik?
Odnośnie plebiscyt. Nie pytaj co to, bo nie wiem.
Ja wiem.
Jestem pierwszy.
Nieprawda, bo drugi.
I co? Powodzenia.
Prawie jak Fortnite, nie?
Jakieś małe dziwki mnie, chłopie, złapały i myślą, że są śmieszne.
O, prawie jak Fortnite, nie?
To jest najgorsze. No? Nie. Co?
Nie wiem. Ten debil wygra, ten lód.
Nie, nie.
Ten lód wygra, mówię ci, że ten lodzik wygra. Chyba, że go wywali coś. Ty wygrasz.
Ja pierdolę, nie, to jest... Dobra, już koniec.
Nie!
Ja już przegrałem.
No już koniec, ja też. Ale ten ludzik i ten zielony też odpadł.
Jezu, jakie skurwysyństwo.
Tam każdy odpada zawsze. Znowu lodzik jest przede mną, bardzo mi się to nie podoba.
Jakiś śmieć, dobrze mu idzie, no.
Spokojnie, zaraz wyrwię.
Nie, nie wyrwie. Bo widzę, że... Dobra, wyrwie. Ba, wyrwał, a nie wyrwie.
Wygrasz to na luzie.
Chyba że się zeszmacę.
<laughs> Chyba, że się to... Ja będę drugi.
No i dobra. O nie, to jest najgorsze.
A jednak nie będę drugi, bo spadłem. Zabiję się. A było tak blisko już.
Ah! Ale pod koniec były tarapaty, chłopie, lekkie. Mega było ciężko pod koniec. Ty mogę być czarny?
Nie wiem, czemu mnie to tak rozbawiło, jak powiedzieć, ale o.
<laughs>
Czy mogę być czarny?
O chłopie.
O chłopie, mogę być czarny.
Zaraz cię okradnę.
Dobra, zdejmuję chyba outfit kotka. Na jedną grę.
Taka pełna czerń. Demon się we mnie obudził teraz.
Czemu tu, chłopie, owoce lecą? Ja tego nie kumam.
No, żebyś mógł zjeść.
No ja jebiks.
Jesteś w gangu dzwoneczka?
Nie. Serio, praktycznie u nikogo nie mam dzwoneczka. <gasps> What? What? Ale pomoc, chłopie.
Ja jestem zawsze u każdego w gangu dzwoneczka. To nie była żadna pomoc.
Ja była, chłopie, najlepsza, a nie żadna.
Pomoc taka jak ty, jak byłeś ten na grzybach.
W jakich grzywach.
No w lesie, gdzie widziałeś te karteczki jakieś. Pamiętasz, nie?
Nie neguję, nie potwierdzam.
A czemu tego nigdy nie... Fortnite.
O, ale zajebiście mi to dużo dało, co jest chill.
Ej, nie masz przecież ze mną zagrać w Fortnite'a.
No nie.
Czemu ty tak bardzo nienawidzisz tej gry?
No bo zabrała mi 2000 godzin życia.
A mi tylko 1000. Nie no, nie wiem, ile mi zabrała, bo przez długi czas grałem na PS. Ej, a ty uważasz, że jestem trochę mądrzejszy od Czarusia?
Jezu, ale szczerze, mega mądrze wykorzystuję te, chłopie, kółka, co się kręcą. Te takie kije, co się kręcą, bo one mnie, tak ich używam, że mnie boostują do przodu, chłopie. Mega chill.
No, mega chill.
<laughs> Mega crazy słowo. No bo wiem, że tak było.
Ale no nie wiem, ja na przykład jakby ktoś mi to po takim czymś tam...
Ale chodzi o Indiana Jonesa? Pa, jestem mądrzejszy niż te wszystkie klapki, chłopie. Jezu, jaka inteligencja teraz wyjebała w kosmos.
Wcale, że nie. Wcale, że nie w ogóle. No.
Dosłownie ta. Pa, będę miał pierwsze miejsce. No, inteligencja w kosmos wyjebała.
Ja też. Big Taste? O co chodzi tam w ogóle?
Nawet nie wiem, co to tak szczerze.
Osiągnięcia. Fortnite. W sumie 10 godzin to chyba nie jest jeszcze już aż tak dużo, nie?
No.
I chyba, że włączę to przedłużanie, bo jak...
Ja jebie.
Nie no, Selina stówę nie wróci, nie ma szans.
Proszę.
Uda ci się.
Nie, jestem przypierdolony jak mały śmieć. Konik morski.
Teraz się uda, uda ci się.
Tak! Tak! Ale chłopie, pomyślałem, przeskoczyłem, chłopie, ogrodzenie, żeby być pierwszy.
Mówiłem? Wiesz, że gdybym tego nie powiedział, to wygrał.
Na koniec streama jeszcze wygrałem.
Wiesz, że gdyby nie ja, to byś tego nie wygrał?
Jezu, ale oro.
Dam mi motylka w dłoń, nóż motylkowy, który błyszczał, bo jest metalowy. Weź to do serca, połknij go albo zwróć. N, U, I, Z plus brzuch.